Michael Reaves, Star Wars, Darth Maul, Łowca z Mroku. Rozdział dwudziesty trzeci. Lorn żałował, że nie ma broni. Idący przed nim E pięć miał swoje blasterowe palce i jeszcze parę sztuczek w zanadrzu, a zamykająca pochód Darsza świetlny miecz. Nie chodziło o to, że w każdej chwili groziło im jakieś niebezpieczeństwo, ale broń, jakakolwiek, dałaby mu większe poczucie kontroli. Choć bez broni zachowywał większą czujność, to w porównaniu z wyposażonym w doskonałe receptory robotem i wrażliwą na moc dziewczyną, czuł się jak ślepiec. Posuwali się powoli. Most nie miał poręczy, a deski i płyty, po których szli, nie wyglądały na zbyt solidnie przytwierdzone do podtrzymujących je lin. W rzeczywistości miało się wrażenie, że zostały narzucone na wierzch długo po tym, jak ktoś przeciągnął linę nad przepaścią. Ale kto to zrobił? Może cthony? Trudno powiedzieć. Most, zauważył Lorn, miał bardzo dziwną konstrukcję. Oprócz lin wzdłuż trasy, którą szli co kilka metrów, umacniono liny w poprzek mostu. Niektóre zawieszały się od sklepienia pieczary, co było logiczne. Inne jednak biegły w dół. Do czego to wszystko mogło służyć? Wypowiedział na głos to pytanie. Biorąc pod uwagę głębokość jaskini, powiedział E pięć, wydaje się prawdopodobne, że konstrukcja ta stanowiła kiedyś zejście do podziemnych oceanów. To możliwe, pomyślał Lorn. Zabudowania Coruscant, poza kilkoma parkami, powstały poza masywem lądów. Woda musiała znaleźć jakieś ujście. Ale do czego służy ten most? Ma w końcu dość prymitywną konstrukcję. Dlaczego nie zbudowano czegoś poręczniejszego? Robot zatrzymał się i obejrzał przez ramię, błyskając światłem z receptorów. Może cthony go zbudowały? Dlaczego nie możesz po prostu zadowolić się tym, że jest tam, gdzie trzeba, właśnie wtedy, gdy go potrzebujemy? Lorn uniósł brew. Ktoś ci nasikał w baterię, że tak się wściekasz? Wymamrotał. Za pleców usłyszał chichot. Świetnie. Najpierw przegadał go własny robot, a teraz naśmiewa się z niego Jedi. Muszę wreszcie was o to spytać, odezwała się Darsza. Jakim cudem zostaliście partnerami? Jestem pod wrażeniem. Udało mi się wymyśl- udało ci się wymyślić jeszcze bardziej nieciekawy temat, powiedział E pięć. Może ty nie potrzebujesz odrobinki rozrywki, powiedziała Darsza, ale mnie by się przydała po paru ostatnich godzinach. Miała rację.
Odpowiedział jej Lorn, sam nieco tym zaskoczony. Kupiłem E pięć kilka lat temu, kiedy zaczynałem pośredniczyć w handlu informacjami. Był robotem protokolarnym, w zamożnej rodzinie, której niańczył dzieci. Bachory rozpuszczone po prostu wyjątkowo. Kazały mu na przykład skakać z dachu, żeby sprawdzić, jak wysoko się odbije. Wspomnienie zaskoczyło go swoją intensywnością. Nagle poczuł zatęchły zapach sklepu handlarza złomem. Mieszankę woni płynów hydraulicznych i ozonu z gotujących się obwodów. Dzień był wilgotny, a on czuł się zmęczony. Zaledwie kilka dni wcześniej wylano go ze świątyni Jedi. Choć nie tak zostało to oczywiście określone. Nie ma emocji, jest spokój. Czytał te słowa tysiące razy, studiując ich, swo- studiując swoich wrogów, walcząc o odzyskanie kontroli nad życiem własnym. I Jaxa. Te słowa nigdy nie miały dla niego sensu. Nie nabrały go i teraz. Pomyślałem, że może mieć w pamięci jakieś ciekawe informacje, które mógłbym sprzedać. Więc kupiłem go i doprowadziłem do porządku. Lorn przypomniał sobie pierwsze słowa, jakie wypowiedział robot. Uderzyła go w nich absolutna bezradność i brak nadziei, które przypominały mu jego własną sytuację. Jestem E pięć Y Q, robot protokolarny, powiedział po chwili przerwy, gdy włączyła się główna sekwencja wstępna. Dodał. Czy będziesz mnie krzywdzić? Słysząc to, Lorn poczuł, jak ogarnia go wściekłość. On też czuł się ostatnio rozbity, na kawałki, głęboko. Skrzywdzony przez tych, który, którzy podobno mieli go chronić. Przez Jedi. Darsha zauważyła, że Lorn umilkł. Coś w opowiadanej historii wyraźnie go poruszyło. Coś, o co nie chciała go wypytywać. Zapytała więc robota. A więc naprawił cię, a ty namówiłeś go, żeby został partnerem? I Five milczał przez chwilę, zanim odpowiedział. Lorn bardzo ucierpiał przez swoich pracodawców. Czuł, że jestem pod tym względem pokrewną duszą. A przynajmniej mogę być. Poprosił przyjaciela, który znał się dobrze na przeprogramowywaniu robotów, żeby zainstalował mi najnowocześniejszy moduł kognitywny S I. I wyłączył mój tłumik kreatywności. Dzięki temu jestem teraz istotą rozumną. Przynajmniej na tyle, na ile to możliwe u robota. Darsha nie mogła się powstrzymać od kolejnego pytania. A kim byli ci pracodawcy? I Five najpierw spojrzał na Lorna, a dopiero potem odpowiedział. Jedi. Domyślała się tego. To tłumaczyło, dlaczego mistrz Bondara rozpoznał jego nazwisko. Ale dlaczego zakon potraktował Lorna tak źle i co właściwie się stało? Z tego co wiedziała, zawsze uczciwie traktowali pracowników spoza zakonu. Nie widziała w tym sensu.
Od jak dawna szkolisz się w świątyni, padawanko Assant? Widać było, że E pięć jest inteligentniejszym robotem niż ten, który pilnował Fondorianina Olta w komisariacie. Tamten nie zorientował się, że jest padawanką. Mieszkałam w świątyni praktycznie całe życie. Formalne szkolenie zaczęło się, gdy miałam cztery lata, powiedziała. A zakończyło się pewnie dziś, dodała w myśli. Ja i Lorn jesteśmy partnerami od pięciu standardowych lat. Robot zamilkł, pozostawiając Darszę jej własnym myślom. Uświadomiła sobie, że jej robot, że robot podsunął jej wskazówkę, dzięki której mogła rozwiązać zagadkę przeszłości Lorna. Cofnęła się myślami o pięć lat. Do świątyni przyjęto wtedy nowego ucznia, dwuletniego chłopca. Darsza zapamiętała to, bo malec miał wyjątkowo dużą liczbę midichlorianów. Nie znała wszystkich szczegółów, ale świątynia była zamkniętym małym światkiem, w którym wszelkie niezwykłe wieści rozchodziły się w błyskawicznym tempie. Chłopiec był podobno synem pracownika świątyni, który został zwolniony potem, jak zgodził się na szkolenie syna. Nie była pewna dlaczego. Spojrzała badawczo na Lorna. Jeśli był ojcem tego chłopca i jeśli zakon odebrał mu syna bez jego zgody, żeby go szkolić. Cóż, nic dziwnego, że znienawidził Jedi. Spróbowała sobie wyobrazić, jak czułaby się na jego miejscu, ale nie potrafiła. Popatrzyła jeszcze raz na Lorna i już wiedziała, że jej podejrzenia były słuszne. To niewątpliwie tłumaczyło jego stosunek do mistrza Bondary i do niej. Poczuła, jak wzbiera w niej głębokie współczucie dla tego mężczyzny, tak silne, że musiała odwrócić wzrok, aby z wyrazu jej twarzy nie zorientował się, co czuje. Skoncentrowała się z powrotem na otoczeniu. Nadal robiła sobie wyrzuty, że nie zauważyła cthonów, zanim zaatakowali, i obiecała sobie, że nie pozwoli, aby coś takiego się powtórzyło. Wyszukiwanie poprzez moc otaczających ją form życia nie zawsze było prostym zadaniem. Inteligentne, wrażliwe na moc istoty zwykle łatwo było zauważyć, podczas gdy niższe formy życia, na przykład owady czy drobne zwierzęta, na jej mentalnym radarze nie były większe od kropki. W manipulowaniu mocą daleko jej było do perfekcji, ale tym bardziej powinna się starać. Mistrz wyjaśnił jej kiedyś, że wrażliwość i dostrojenie do mocy przyjdą z czasem. Jako padawan, powiedział, mogłem z łatwością przesuwać głazy, ale poruszenie ziarnka piasku przekraczało moje umiejętności.
Ta myśl przypomniała Darszy, że przyszedł czas, żeby sprawdzić, czy nikt ich nie ściga. Od kiedy zeszli do podziemnych tuneli, od czasu do czasu sprawdzała mocą, czy nie wyczuje za plecami śladów obecności Sitha. Nie znalazła ich przed atakiem Cthonów i miała nadzieję, że zginął razem z mistrzem Bondarą. Nie mogła jednak pozwolić sobie na samozadowolenie. Zamknęła oczy, badając mocą bezpośrednio otoczenie, a potem pchnęła świadomość wzdłuż kładki, którą kroczyli przez półkę, od której zwieszał się most i dalej w głąb tunelu. I wtedy w jej umyśle uformował się nagle zimny słup ciemności. Energia zdawała się tryskać stamtąd jak piorun z chmury burzowej. Był tuż za nimi. Lorn i Five! Sith jest tuż za nami, prawie na moście! Żaden z nich nie odpowiedział. Darsza otworzyła oczy i na chwilę zapomniała o coraz bliższym zagrożeniu ze strony Sitha. Znali już powód, dla którego Cthony zrezygnowały z pościgu.